Dostaję od Was bardzo dużo pytań. Wera, zrób kolejny filmik 24 godziny, więc wpadłam na super pomysł. A co powiecie na filmik 24 godziny jem rzeczy z Żabki? Byłam już kilka razy w Żabce i zobaczyłam, że mają bardzo dużo fajnych gotowców. Czy są smaczne? Tego nie wiem, ale wy dowiecie się, jak obejrzycie mój odcinek. Wyzwanie zaczynamy o godzinie 16. Może ktoś w międzyczasie do mnie dołączy, kolejny tester i skończymy jutro o 16. A teraz chodźmy do Żabki, która w Dębicy jest najmłodsza. Ale rozczarowanie, nie ma kubków z lodem. Nic nie kupuję. Słuchajcie, zaliczyłam drugą żabkę. Zgadnijcie co? Nie było kubków z lodem, więc idziemy do trzeciej żabki. Mam nadzieję, że tam będą. I rozczarowanie. Jest lód. Ale gdzie jest kubek z lodem? Halo? Gdzie jesteś? Dobra, wezmę sobie jakiegoś loda. Dobra, próbujemy polecanego loda z TikToka. Taste loda Chupa Chups za 6 zł. Warto czy nie warto? Zobaczmy. Wygląda imponująco. Nie, żartuję. Spodziewałam się więcej. Taki nudny trochę ten lód, ale dobra, próbujemy. Lód jest oblany przepyszną białą czekoladą i w środku tej czekoladzie są jakby takie kwaśne cukiereczki. I to smakuje jak lizak Chupa Chups, truskawka i krem. Warto? Nie warto. <laughs> Wiecie co, szczerze, im więcej go jem, tym bardziej żałuję, że powiedziałam, że nie warto, bo warto, bo jest bardzo dobry. Jest. To jeszcze nie koniec challenge'u, bo mamy kolację. Co by takiego dobrego, popularnego zjeść z Żabki? Hot doga oczywiście. No nie mów mi, że nigdy nie jadłeś hot doga z Żabki. Nie koleguję się z tobą. No dobra, dobra, dobra. Daję ci jeszcze jedną szansę. Idź teraz do Żabki i kup sobie hot doga z ketchupem. Najlepszy. Ty stawiasz.
Hot dog z żabeczki o 21 to jest coś najlepszego. Kocham. Ale dobre. Wychodzę z tej żabki z moim hot dogiem. Patrzę. Ale pyszny. A tu żygi przed sklepem. Jestem bardzo szczęśliwa, że apetyt mi dalej towarzyszy, więc polecam. Smacznego. Pozdrawiam. Byłam jeszcze raz w Żabce i kupiłam sobie pizza wrap z pepperoni, który jest pikantny. Dzisiaj normalnie mam smaka na pikantne rzeczy. A tutaj mam Yoko matcha, czyli organiczna zielona herbata matcha z biocukrem. <laughs> Dzień kolejny i jedziemy z tym żabkowym wyzwaniem, ale dzisiaj dołącza do mnie Nadusia, chodź tu! Nie? Nie chcesz się pokazać? Cześć, robaczku! Powiedz cześć. Nie? Dołączasz do mojego wyzwania? Nie? Nadusia, dołączasz do wyzwania?
Nie!
Dołączysz do wyzwania?
Nie.
Czemu nie? Nadusia! Czemu? Czemu? Nie? Ale czemu nie?
Nie. Nie ma.
A co Weronika robi?
Gdzie idziecie? I co będziecie kupować? Mniam, mniam. A co będzie kanapeczka, panini czy jajo?
Jajo.
Jajo, wiedziałam, że jajo. Daj Ice. Weź, Ika, weź.
D.
Daj.
Jajo.
<laughs> Jajo za chwilę, dobra, chodź po to jajo.
Jajo.
Czy po jajo? Tu jest jajo.
Dobra, jest water, jest jajo, jest wszystko.
Zobaczcie, jak się ładnie dzieli. Ja mam zjeść? Pokażę wam teraz, co kupiłam. Mamy tak. Liptona Green Tea najlepszy. Wszyscy zawsze mówią, że brzoskwinia jest najlepsza, ale ja się nie zgadzam. Zielona herbata jest na topie. Mamy watera dla Nadusi. Mamy panini z szynką plus ser edamski. Grzej przy kasie albo w domu i to jest pikantne. I oczywiście najważniejsza rzecz, jajo dla Nadii. Nadia! Patrz, jajo! Wołaj jajo! Jajo! Nadia je hot doga. Zjadam już panini, bardzo dobre i tam w środku jest ser edamski, szynka i słuchajcie, jalapeno, dlatego pikantny jest i wiecie co, ja kocham pikantne rzeczy, więc 10 na 10, bardzo smaczny. Ale pycha. Tak, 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 a mocno!
To? To Nadusia chce? Oj. Nam, nam, nam. I wjeżdża pizza wrap z żabki. To ma być pikantne, więc mam nadzieję, że tutaj może są jakieś chili, czy może jalapeno. Dobra, próbujemy. Troszeczkę ją spaliłam, ale dobra, nieważne.
Idę za zapachem, daj spróbować. Pierwsza, dobra, testuj. Jestem ciekawa.
Ja mogę spróbować, proszę?
Wyglądała apetycznie w lodówce, że wczoraj widziałam. Tylko wiesz co? Może tak. Rozkroimy ją. No, chrupiące to ciasto. Dobra. W porównaniu do tego, moja ręka tutaj jest? Nie ma. W porównaniu do tego, jak ser rozpuścił się? Teraz zobaczymy. Czekajcie. O, tak wygląda w środku.
Nie tylko ciasto ugryzłam, ale bardzo dobre.
Wow. Pachnie obłędnie. Jeszcze jest. Poczekamy. Chyba. Dobra. Pepperoni takie ostre.
Nie spodziewałam się tego. Myślałam, że to będzie takie suche, że te pepperoni będzie takie, ale to jest ser.
Teraz taki naleśnik, no nie, a to jest ciasto tak jak na pizzę. Tylko cieniutkie.
Ale dobre.
10 na 10 dla mnie.
20 na 10.
Niech będzie.
Bardzo dobre.
Najlepsze z tych wszystkich rzeczy chyba.
Zgadzam się, bardzo dobre. Chcecie więcej gotowców z żabki? Mam to wrzucić do vloga, czy mam zrobić kolejny filmik 24 godziny jem jedzenie z żabki, ale tym razem jedzenie obiadowe.